Po co Twojemu koniowi stabilizacja centralna? Stabilizacja centralna to praca mięśni, które zapewniają kontrolę i zwartość kłody Twojego konia. Dzięki czemu, kiedy koń poszerza wykrok przednimi kończynami, na przykład w kłusie wyciągniętym, nie przeciąża odcinka lędźwiowego. To właśnie mięśnie centrum odpowiadają za samoniesienie i pozwalają nam jeździć na koniach bez większej szkody dla ich ciała. Tu przykład postury konia w kłusie wyciągniętym ze stabilizacją centralną. Zwróćcie uwagę na odcinek lędźwiowy. Pozostaje stabilny i na poziomie. Tu przykład postury konia w kłusie wyciągniętym bez stabilizacji centralnej. Poza przekątnymi kończynami, które nie są równoległe, możemy zobaczyć wyraźnie zapadnięcie w odcinku lędźwiowym. W wyciągnięciu kończyny w przód odcinek lędźwiowy kręgosłupa Twojego konia powinien pozostać podniesiony i ustabilizowany. Bez mięśni centrum jednak jest to niemożliwe. W codziennym życiu zobaczysz, że Twój koń nie ma stabilizacji centralnej, gdy jego ciało wpada lub wypada na kole. Będzie działo się to albo łopatkami, albo zadem, przy jednoczesnym wyginaniu głowy na boki. Nawet jeśli jeździsz amatorsko, musisz zadbać o stabilizację centralną swojego konia. Jeżeli jej nie ma, podczas gdy na nim siedzisz, jego stawy zaczynają pracować w pojedynkę. I żeby dostarczyć stabilizacji jego ciału, zamiast pracować w całym zespole, który jest zwarty mięśniami głębokimi brzucha, przeponą i innymi większymi grupami mięśniowymi, prowadzi to do ogromnych przeciążeń, które mogą doprowadzić do urazów kręgosłupa, na przykład kissing spine.